Cześć wszystkim. Wiem, że już dawno nie nagrywałam. Mam nadzieję, że się ze mną stęskniliście. Byłam trochę zajęta, ale teraz mam już chwilę i mogę Wam opowiedzieć o kilku kolejnych ciekawostkach. Na początek chciałabym Wam powiedzieć w tym odcinku o kilku dziwnych, nietypowych, trudnych do wytłumaczenia rzeczach w mukowiscydozie, z którymi spotkałam się osobiście i które zostały mi bardzo interesująco wytłumaczone właśnie tutaj w Kopenhadze. A oprócz tego chciałabym Wam powiedzieć o jednym małym i ciekawym ćwiczeniu oddechowym, którego nauczyła mnie moja fizjoterapeutka i które myślę, że jest całkiem przydatne i pomaga i faktycznie może poprawić spirometrię, jeżeli będziemy je wykonywać regularnie. I oczywiście <laughs> nie zapomnimy o nim po 2 tygodniach robienia i nie zaniedbamy. Ale na samym początku chciałabym Wam powiedzieć, że bardzo ważnym tematem, na który kładzie się tutaj duży nacisk, jest uprawianie sportu. Generalnie w Danii prawie wszyscy uprawiają jakiś sport i to jest naprawdę ciekawe i niesamowite doświadczenie, kiedy idę przez Kopenhagę i widzę, że jest o wiele więcej osób, które nie tylko jeżdżą na rowerach, bo rower służy u nich tutaj jako praktyczny środek transportu i tak dalej, ale biegają, ćwiczą w parkach, chodzą na siłownię i naprawdę bardzo dużo czasu poświęcają dbaniu o swoją kondycję fizyczną, co jest bardzo fajne. I przypomina się też o tym chorym na mukowiscydozę bardzo często. Uprawianie sportu jest dobrą rzeczą z wielu powodów. Oczywiście przede wszystkim to jest dobry sposób na wzmocnienie organizmu i daje nam siłę na walkę z infekcją. Poza tym, kiedy chorujemy, bardzo dużo czasu spędzamy w łóżku, nasze mięśnie słabną, bo to jest momentalnie. Takie osłabienie mięśni po prostu dzieje się w ciągu paru dni i nawet sami nie zauważycie, a już będziecie mega osłabieni i później, kiedy będziecie chcieli wrócić do normalnego stanu, będzie Wam naprawdę ciężko. Dlatego warto jest ćwiczyć. Jeżeli nie macie dużo siły, możecie zacząć od jakichś łagodniejszych ćwiczeń. Warto jest się trochę ruszać. Nie wszystkie ćwiczenia są dla każdego i nie każdy lubi wszystkie ćwiczenia. Niektóre ćwiczenia są bardziej wysiłkowe i do nich trzeba podchodzić z ostrożnością i pamiętać o tym, że oczywiście nie możemy się też nie wiadomo jak forsować, ale dobrze jest się nie przerażać, nie zniechęcać. I co ciekawe, sport tutaj zalecany jest wszystkim chorującym na mukowiscydozę, nawet tym w kiepskim stanie. Ludzie, którzy są pod tlenem, po prostu ćwiczą na jakichś maszynach. Wiadomo, że nie pójdą biegać ze szczeniakiem z tlenem, ale na przykład ćwiczą na maszynach, chodzą na fizjoterapię i robią to z tlenem. I zwiększają sobie po prostu ilość tlenu podawanego im z butli i po prostu ćwiczą. Kontrolują oczywiście cały czas wszystkie parametry, saturację, tętno i tak dalej i ćwiczą pod tlenem i naprawdę pozwala im to dłużej, lepiej funkcjonować. Myślę, że też dłużej unikać ewentualnego przeszczepu, drastycznych spadków spirometrii i tego wszystkiego, czego naprawdę się boimy i naprawdę nie chcielibyśmy mieć. Więc nie będę Wam tutaj opowiadać, co i jak powinniście ćwiczyć, bo sama dopiero się jeszcze w to wdrażam. Dla mnie to jest temat trochę <laughs> nieprzyjemny, bo ja nie jestem wielką fanką ćwiczeń fizycznych, ale widzę po sobie, że to naprawdę ma sens i tak jak mówi moja fizjoterapeutka, która już <laughs> zauważyła, że jestem trochę leniuchem pod tym względem, można czasami robić rzeczy bardzo proste, a które będą miały bardzo duży i pozytywny efekt. Na przykład zamiast windy wchodzić schodami. I nie zniechęcać się, że na przykład wejdziemy sobie raz i się zmachamy i będzie nam strasznie ciężko. Okej, jeśli mamy jakąś bardzo poważną infekcję i gorączkę, to oczywiście nie ma żadnego sensu tak się forsować. Ale na przykład jeżeli jesteśmy doleczeni po infekcji, ale mamy troszeczkę niższą spirometrię, męczymy się trochę bardziej, warto jest się przejść tymi schodami parę razy dziennie, albo przynajmniej raz dziennie, codziennie, żeby po prostu się przyzwyczaić do tego. Chodzenie schodami, chodzenie piechotą po prostu, bieganie też, ale ja na przykład osobiście tego nie lubię, ale bieganie też podobno jest dobre, ponieważ wzmacnia ogólnie cały organizm, a nie tylko poszczególne partie mięśni i wzmacnia też naszą wytrzymałość, jeżeli chodzi o wysiłek, co będzie nam bardzo potrzebne w momencie, w którym dopadnie nas infekcja, albo na przykład kiedy przejdziemy jakiś zabieg typu przeszczep albo jakiś inny zabieg i będziemy potrzebowali tej siły, żeby po prostu wrócić do formy i wrócić do zdrowia i do dobrego samopoczucia i po prostu normalnego funkcjonowania w świecie, bo jak wiecie, to nie jest takie proste. Dlatego chodzenie po schodach, chodzenie, bieganie, to wszystko jest na tak. Kolejnym sposobem łatwych ćwiczeń jest na przykład codzienna gimnastyka i robienie kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu minut ćwiczeń, w zależności od tego, ile nam się zechce. Jeżeli chodzi o chorych na mukowiscydozę, przede wszystkim zaleca się nam wzmacnianie pleców. To są bardzo proste ćwiczenia gimnastyczne i można je spokojnie znaleźć w internecie. Jeżeli będziecie bardzo ciekawi, możecie do mnie pisać maile i wyślę Wam screen z obrazków, które <laughs> zrobiła dla mnie fizjoterapeutka z opisem, gdzie jaką rękę podnieść. <laughs> Ewentualnie, jeżeli jeszcze będziecie bardzo, bardzo ciekawi, zrobię dla Was osobny filmik i pokażę Wam, jak ja to robię.
Niekoniecznie <laughs> chciałabym to robić teraz, dlatego że no jakby nie bardzo mam warunki tutaj u siebie w pokoju, żeby ustawić kamerę, żeby wszystko było widać i no jednak mam dosyć mały pokój. Ale są to ćwiczenia dosyć proste do zrobienia, nie wymagają jakichś, nie wiem, sprzętów czy czegokolwiek. Po prostu tak naprawdę używamy grawitacji. Tak samo jak zresztą przy fizjoterapii używamy grawitacji i działamy i pracujemy nad konkretnymi partiami mięśni. Więc plecy jak najbardziej. A ćwiczymy też tutaj mięśnie o te. Może ja zdejmę ten sweter i Wam pokażę. Chodzi mi o te mięśnie tutaj, które sprawiają, że ramiona idą nam do przodu. To jest niestety cecha prawie wszystkich chorujących na mukowiscydozę. Dzieje się tak dlatego, że te mięśnie są odpowiedzialne za wydech. Tak samo jak na przykład sportowcy biegają i potem się zmęczą, to stają, opuszczają ramiona tak do przodu albo pochylają się po to, żeby tutaj wszystko rozluźnić, żeby łatwiej było brać wdech i robić porządny, głęboki wydech. Warto jest poszukać ćwiczeń, które te mięśnie rozluźniają, żeby tutaj sobie chociażby troszeczkę to jakoś tam naprostować i żeby wyglądało to no troszkę przyjemniej niż u nas to wygląda. Pozwolicie, że założę z powrotem mój sweter i powrócę do opowieści. Pozostałe partie mięśni, które chcemy sobie ćwiczyć, tak naprawdę możemy sobie sami wybrać. Ja na przykład robię nogi, robię pośladki. Myślę, że to jest po prostu jakiś taki teraz szał <laughs> na robienie pośladków i na robienie nóg dla dziewczyn, więc raczej tutaj kieruję się modą niż <laughs> zdrowiem akurat konkretnie, ale generalnie wszystkie ćwiczenia, które wzmacniają, przepraszam, nasze mięśnie i nasz organizm, są bardzo pozytywne, są bardzo wskazane. Dobrze jest się nie zniechęcać i spędzać nawet głupie 10 minut każdego dnia poświęcone już dadzą efekt, bo 10 minut to już nie jest zero. I wiadomo, że to nie będą ogromne efekty, po prostu urosną nam mięśnie jak jabłka <laughs> czy cokolwiek, ale zobaczycie, że efekt będzie. Zwłaszcza po chodzeniu schodami widzę, że efekt rzeczywiście jest i no, w lepsze dni widzę, że jestem w stanie pokonać większą liczbę schodów, nie zasapać się aż tak bardzo, nie zakasłać i tak dalej, i tak dalej. Więc ćwiczenia są bardzo ważne i myślę, że powinniście się zastanowić po prostu nad wybraniem czegoś dla samych siebie, bo naprawdę warto.
Co ciekawe, wbrew pozorom nie są jakoś specjalnie wskazane ćwiczenia typu pływanie albo jazda na rowerze. Dlaczego? Dlatego, że zarówno podczas pływania, jak i podczas jazdy na rowerze nie ma walki z grawitacją. Kiedy pływacie, unosicie się na wodzie, więc wasze ciało nie walczy z grawitacją, tylko przemieszczacie się w ten sposób i tylko ruszacie sobie rękami, nogami, więc wszystko fajnie. Wzmacniacie te partie mięśni, wzmacniacie kręgosłup, ale nie ma walki z grawitacją, więc wasz kręgosłup nie wzmacnia się w ten sposób. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Generalnie raczej wzmacniacie się pod względem ruchu niż pod względem jakiejś takiej wytrzymałości i tak dalej. Trochę <laughs> ciężko mi się czasami wysłowić, bo nie jestem ekspertem i raczej przekładam Wam to, co mi tłumaczyła moja fizjoterapeutka. Ona mi to tłumaczy po angielsku. Ona sama też nie jest Angielką, <laughs> więc to też nie jest jakiś tam jej główny język, więc trochę na migi, ale daję radę i mam nadzieję, że rozumiecie. Wydaje mi się, że o wiele ważniejsza jest konkluzja niż powody, więc pływanie owszem, ale nie jako jedyna forma ćwiczeń. Jazda na rowerze tak samo. Przemieszczamy się w ten sposób, siedząc na rowerze, więc tak naprawdę ćwiczymy tylko nogi i ewentualnie pośladki, co jest oczywiście fajne i pozytywne, ale w tym momencie nasze płuca nie muszą zmagać się z siłą grawitacji i nie wzmacnia się nasza ogólna wytrzymałość i nasza odporność na wysiłek. To by było na tyle, jeżeli chodzi o taki tradycyjny sport. Natomiast jeśli chodzi o ćwiczenia oddechowe, jest ich kilka, ale ja pokażę Wam dzisiaj tylko jedno, dlatego że tak naprawdę tylko to jedno ćwiczenie robię i uważam, że jest bardzo fajne, bardzo użyteczne i można je, przede wszystkim, co jest ważne, można je robić w różnych okolicznościach i nikt nie zauważy, że robimy jakieś ćwiczenia oddechowe. Więc siedząc w autobusie, jadąc do szkoły, oglądając film, stojąc w kolejce na poczcie, gdziekolwiek, kiedykolwiek, możecie sobie zrobić ćwiczonko oddechowe i już macie to odhaczone w ciągu dnia, a bardzo często ono daje bardzo szybki efekt, praktycznie natychmiastowy, takiej ulgi i rozluźnienia głównie oskrzeli, ale też trochę płuc, co po prostu powoduje, że troszeczkę lżej nam się oddycha przez jakiś czas. Więc jest to ćwiczenie statyczne. Polega na wzmocnieniu mięśni, które działają wokół płuc podczas nabierania powietrza. Bo podczas wypuszczania powietrza siłą rzeczy te mięśnie działają inne mięśnie i te mięśnie mamy wyćwiczone. Przede wszystkim oczywiście jest to przepona, która bardzo mocno u nas pracuje podczas kaszlu, a podczas nabierania powietrza potrzebujemy mięśni, które są tutaj wszędzie dookoła i nie są one u nas tak mocne, jak powinny być, a to jest bardzo istotne, kiedy na przykład się dusimy i chcemy złapać większy wdech, albo kiedy mamy mocniej Zatkane wszystkie przejścia w płucach, wszystkie kanaliki, pęcherzyki, <laughs> jakkolwiek to można nazwać. W tym momencie, żeby jakby nabrać ten tlen pomimo blokady, jaką stanowi wydzielina, dobrze jest mieć porządnie rozwinięte te mięśnie wdechu i można je właśnie w ten sposób bardzo wyćwiczyć, który za chwilę Wam pokażę. Idea jest prosta. Opowiadałam Wam już przy fizjoterapii o trzech poziomach w płucach. Mówiłam Wam o tym, że jest poziom na dole, poziom środkowy i poziom górny. Oczywiście nie jest tak, że powietrze do płuc wchodzi tak i wychodzi, tak jak na obrazku w reklamie, kiedy pijemy syropek i on trafia do płuc. Nabierając powietrze raczej zaczynamy w oskrzelach i potem ono się rozchodzi w ten sposób i tutaj do końca płuc, do ostatnich zakamarków, ale będę Wam nadal mówić o tych trzech poziomach, bo tak jest to łatwiej sobie zwizualizować i łatwiej jest wiedzieć, o co chodzi. Otóż pamiętamy, że mamy trzy poziomy. Jeszcze przypomnę. Poziom pierwszy to jest, kiedy nabieramy tylko troszeczkę, kiedy zejdziemy wydechem na sam dół. Wypuścimy jak najwięcej powietrza, ale nie zakasujemy się, więc wypuszczamy po prostu całe możliwe powietrze z płuc, żeby tylko nie doprowadzić do kaszlu, nie na siłę. I to, kiedy bierzemy potem odrobinę wdechu, to jest ten poziom najniższy. Więc tuż po wypuszczeniu powietrza, prawie na samym końcu, bierzemy malutki wdech i to jest najniższy poziom. Jeżeli bierzemy taki średni wdech, powiedzmy do połowy płuc, to jest poziom środkowy. A z kolei, jeżeli mamy płuca pełne powietrza, nie wypuszczamy go całego, tylko po prostu dobieramy powietrze do końca, albo wypuszczamy i nabieramy całe płuca powietrza, ale to jest niepotrzebne. To jest najwyższy poziom. Więc poziom najniższy, poziom środkowy i poziom najwyższy. I teraz co my musimy zrobić? Ćwiczenie jest proste i robimy je na trzech poziomach. Wypuszczamy powietrze z płuc, po czym nabieramy powietrze na ten poziom, na którym chcemy ćwiczyć. Możecie sobie to rozbić na więcej poziomów, ale to już jest trudniej operować tymi różnymi poziomami. Przepraszam. <laughs> A prościej jest, kiedy po prostu sobie pomyślimy o poziomach trzech. No bo przecież nie potrafimy tak sobie różnicować i podzielić sobie płuca na 50 poziomów. W każdym razie za dużo razy powtórzyłam już słowo poziom, więc pewnie macie straszną plątaninę. Ćwiczenie na najniższym poziomie. Nabieramy odrobinkę powietrza. Po wypuszczeniu całego powietrza z płuc nabieramy odrobinkę na najniższym poziomie, po czym przestajemy oddychać, ale cały czas wciągamy. Czyli w tym momencie możemy sobie zatkać na przykład nos i usta ręką. Możemy robić to przez słomkę, oczywiście z zatkanym nosem, nabierać przez słomkę i zatkać sobie dziurkę od słomki. Chodzi o to, żeby powietrze się więcej nie dostawało do naszych płuc, ale musimy ciągnąć cały czas płucami, tak jakbyśmy próbowali je nabrać.
Więc mięśnie wówczas na tym niskim poziomie będą bardzo mocno napięte. I trzymamy tak długo, jak damy radę. No, oczywiście wiadomo, żadnych omdleń ma nie być. <laughs> Nie trzymamy tego aż do, nie wiem, utraty <laughs> świadomości i tak dalej. Nabieramy sobie i trzymamy to, ciągniemy cały czas, nie rozluźniamy, wciągamy cały czas, ale jednocześnie nie nabieramy powietrza, tylko po prostu te mięśnie mają nam jakby troszeczkę rozszerzyć klatkę piersiową. Będziemy widzieli, że ona się rozszerza i ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy tyle, ile damy radę. Mogę Wam to pokazać, ale nic nie zobaczycie. Po prostu musicie to wypróbować sami. I oto cała filozofia. Ćwiczenie robi się dokładnie tak samo na trzech poziomach. Czyli potem na średnim poziomie. Wypuszczamy powietrze, nabieramy około połowy płuc. Przestajemy nabierać powietrze, ale cały czas ciągniemy. I nabieramy sobie do górnego poziomu, więc prawie całe płuca. No, jeżeli zrobimy to na całych płucach pełnych powietrza, to nam to nie wyjdzie po prostu. Ten najwyższy poziom powinien być ogólnie najłatwiejszy, bo to są zwykle mięśnie, które są najlepiej wyćwiczone. Dlatego, że to są mięśnie też, które dotyczą oskrzeli i tam po prostu mamy bardzo dobrze wyćwiczone te mięśnie. Tak. Więc wypróbujcie sobie. Najlepiej jest robić to ćwiczenie raz albo dwa razy dziennie, po 3 razy na każdym z poziomów. Wypróbujcie sobie i zobaczcie, jaką ulgę będziecie mieli i po którym poziomie macie ulgę największą. I tak jak mi powiedziała fizjoterapeutka, jeżeli po którymś z poziomów masz największą ulgę, to znaczy, że tam masz najwięcej zalegań. I faktycznie się to u mnie sprawdziło, bo ja jej opowiedziałam, że mam największą ulgę właśnie po środkowym poziomie, nie najwyższym, nie najniższym. I rzeczywiście zajrzała w mój rentgen i mówi, że no, faktycznie tutaj masz największe zalegania, więc jakby to ma sens. Oprócz tego, że to ćwiczenie wzmacnia nam mięśnie, co w perspektywie może nam bardzo fajnie poprawić spirometrię i mi faktycznie, no nie powiem, żeby jakoś dramatycznie skoczyła, ale jakieś tam 2% udało się ugrać w ciągu tak naprawdę tygodnia robienia ćwiczeń. To rzeczywiście jakby to, co głównie robimy, to otwieramy sobie te kanaliki, pęcherzyki, whatever. Dostaje nam się więcej powietrza, wydzielina troszeczkę nam się przesuwa i jakby się zbija, nie jest taka, nie zajmuje tak dużo, taką dużą objętość płuc, więc przez to nam jest łatwiej oddychać. No oczywiście nie trwa to wiecznie, więc to nie jest tak, że sobie robimy jakąś krzywdę i zatykamy nie wiadomo co, tylko to jest rozwiązanie tymczasowe, które pomoże nam złapać oddech, wzmocni mięśnie, etc., etc. Tyle jeżeli chodzi o ćwiczenia. Teraz przejdę na ostatni temat. Na samym końcu opowiem Wam o dziwnych rzeczach, które mi się przytrafiały, nie potrafiłam ich wytłumaczyć, a zostały mi one wytłumaczone. Pierwsza rzecz to podróż samolotem.
Tak, to jest mój ukochany temat, bo praktycznie po każdej podróży samolotem rozchorowywałam się i miałam straszną infekcję. Od razu był szpital murowany, nie wiadomo co. Teraz miałam pierwszy lot samolotem od 5 lat, po którym się nie rozchorowałam. Cuda. O co chodzi z tym samolotem? Są dwie rzeczy, które są w samolocie, towarzyszą nam i mogą bardzo negatywnie wpływać na naszą chorobę. Pierwsza rzecz to jest oczywiście klimatyzacja. Dlatego jeżeli będziecie lecieć kiedykolwiek samolotem, warto jest zaopatrzyć się w maskę, która się nazywa Vog Mask. Możecie ją znaleźć na stronie www.antysmogowe.pl. Tam zamówiłam sobie ja tą maskę. A jeżeli będziecie potrzebowali jakichś instrukcji, jaka powinna to być maska, to po prostu zwróćcie się do mnie mailem. Mail jest jak zwykle na dole. Ja Wam napiszę, jaka to powinna być maska, jakie powinny być parametry, żeby ona faktycznie chroniła. Możecie sobie wybrać, jej ceny są zwykle około 120 zł za jedną maskę, ale ona jest wielokrotnego użytku, można ją prać, także spoko. Jest to taka porządna materiałowa maska, nie jest to maska taka, jak nam dają w szpitalu jednorazowo, tylko no, można w niej spędzić parę godzin i można się, znaczy nie udusicie się w niej, o tak powiem. I druga rzecz, podczas lotu następuje zmiana ciśnień, zmiana schematu naszego oddychania i zdarza się, że wydzielina z różnych miejsc w naszych płucach uwalnia się, otwierają się te przejścia, kanaliki, czy jakkolwiek można to nazwać. <laughs> Dzisiaj nie umiem się wysłowić. I wydobywają się z nich bakterie, które na przykład znajdowały się w naszych płucach już od dawna i które nie były aktywne przez jakiś czas. I te bakterie bardzo niefajnie się uaktywniają i tworzą nam bardzo wredną infekcję. Dlatego najlepiej latać jest po przeleczeniu i to po porządnym przeleczeniu. Po lotach dobrze jest zrobić porządną rehabilitację. Broń Boże nie odpuszczać sobie po locie drenaży, bo to jest najgorsze, co możecie zrobić. Najlepiej zrobić sobie taki dłuższy drenaż, taki bardziej intensywny, żeby pozbyć się tego wszystkiego, co Wam nagle wylazło, żeby po prostu to Wam nie zaszkodziło, bo uwierzcie mi, nie chcecie się rozchorować z tego najgorszego syfu, który macie gdzieś w głębi płuc. To naprawdę nie jest żadna przyjemność. Ja jestem teraz bardzo zadowolona, odkąd miałam kroplówki z kolistyną w dawce 9 milionów, czego nie dostawałam w Polsce, czego się nie podaje w Polsce. Tutaj jeden taki pobyt i już zostałam, <laughs> no może nie wyleczona, ale bardzo, bardzo dobrze załagodzili wszystkie <laughs> moje infekcje. I teraz właśnie po podróży samolotem się nie rozchorowałam i mam nadzieję, że Wy, kiedy będziecie gdzieś latać, też u Was będzie wszystko w porządku i nie będziecie mieli żadnych takich nieprzyjemnych przygód. Druga ciekawa rzecz, która jest dziwna i trudna do wytłumaczenia. Dlaczego to jest tak, że czasami mamy infekcję, zdrowiejemy z tej infekcji, jemy dużo, mamy apetyt, wydaje nam się, że powinniśmy przytyć, patrzymy po ciuchach, że przytyliśmy, A na wadze tego nie widać. Cuda. Miałam sama taką sytuację niejednokrotnie i za każdym razem było to strasznie frustrujące, aż dopóki nie wytłumaczono mi tutaj jednej bardzo ciekawej rzeczy. Otóż moja pani fizjoterapeutka pewnego dnia wybrała się na oddział transplantologii i obejrzała sobie płuca, które zostały wyjęte z chorego na mukowiscydozę. Oczywiście był to dorosły mężczyzna, ale płuca jego ważyły 8 kilo. Tak. A normalnego człowieka płuca, przepraszam, zdrowego, ale no my chyba możemy sobie tak zażartować. Zdrowego człowieka płuca ważą około 1 kilograma. Więc wydzielina, którą się pozbywacie podczas odkrztuszania, podczas wychodzenia z infekcji, może naprawdę dużo ważyć. Naprawdę to może być kilogram albo nawet więcej. Więc jeżeli wychodzicie z infekcji i widzicie po sobie, że jecie, że jest okej, ale waga nie drgnie, albo na przykład nawet spada, to naprawdę jeszcze nie jest taki dramat i warto jest dać sobie troszeczkę czasu. Warto jest w tym momencie zająć się ćwiczeniami, bo ćwiczenia wzmacniają mięśnie, a mięśnie też ważą. Może Wam waga spadać też przez to, że na przykład w czasie infekcji leżymy głównie w łóżku i mięśnie spadają, masa mięśniowa maleje. Więc warto jest dać sobie trochę czasu, nie przejmować się aż tak bardzo, <laughs> chociaż wiem, że to trudno, i poobserwować. Na dzisiaj to tyle. Ten filmik <laughs> nie jest taki długi jak wszystkie dotychczasowe. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście poproszę o maila, tak jak już mówiłam. Dostałam od Was ostatnio kilka maili, z czego jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że dalej będziecie do mnie pisać i że będę mogła Wam dalej jakoś pomagać. I życzę Wam wszystkim zdrowia. I mam nadzieję, że o siebie dbacie, bo jeżeli o siebie nie dbacie, to ciocia Nastia patrzy z Kopenhagi i wszystko widzi. Trzymajcie się.